Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to ostatni odcinek tego sezonu przygód z ziomeczkami, czyli świata w Minecrafcie. Jestem sam, jest to ostatni odcinek. Zaraz zacznę tutaj wszystko wysadzać, TNT, postawiam nasz domek, cały zniszczymy. Wiele rzeczy jeszcze nie widzieliście, ponieważ głównie dzieły się na live'ach, widzieliście tylko może dokończoną farmę. Chociaż w sumie nie jestem pewien, pamiętam, że był ostatni odcinek zbudowania tego. Tutaj są skrzynki, niestety nie mam rzeczy, które miałem przy sobie, ale takie tutaj rzeczy były. Tutaj dobudowałem tył. Tutaj takie pomieszczenie jeszcze. Tu był koń, jest mój konik. Oczywiście. Ogólnie nowy sezon już wystartował i różnica jest taka, że teraz jest PvP normalne, czyli można spamować. Są levele mobów od 5 wzwyż, ale tylko tych agresywnych. Dostajemy jakieś dodatkowe na przykład przedmioty, powiedzmy z Creepera z 10 poziomu jest szansa na to, że dropnie TNT. No, jak na razie sobie tam budujemy. Na razie w sumie trochę tylko pobudowałem z Przemkiem i... O, czyli ktoś tu był jeszcze na koniec edycji i mi zabrał parę rzeczy. No dobra. Jezus, jeszcze dźwięki w Minecrafcie. No cóż. Takie rzeczy miałem. Wszystko no niestety pójdzie zaraz z dymem. Tutaj farma, której nie chciało mi się dokończyć. Była tylko do buraków, bo tutaj był jeszcze kanion z lawą. A właśnie, dodatkowo jeszcze a tam na tym serwerze nowym nie ma keep inventory ani bakania się. Jest co prawda easy, ale jakby było na hardzie, to by nie dało się tam totalnie przeżyć. W ogóle miałem w planach coś tu wybudować i ostatecznie nie wybudowałem. Po prawo macie oczywiście tutaj śmierci. Ja już zacznę stawiać TNT. Macie śmierci, najwięcej ma Kainoto, potem NIU, Platypusek, Polski. No, tak to wygląda, no. Nie oszukujmy się, dużo było tych deadów, ja miałem jeden z tych osób, które miały mniej, nawet mnie w tabeli chyba nie ma, tak? Zacznijmy sobie od dołu, villagerki niech sobie zdechną. Teraz nowy świat. Teraz nowe, kurde, villager Stefan, przesuń się. Niech tu wszystko zginie. Ładnie.
Kurde, muszę na shifcie to robić, żeby nie otwierać tych skrzynek. A, szybko chcę to puścić wszystko z dymem. Ale pyk, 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 TNT. Jak najwięcej. Wszędzie. Fajnie było, fajna przygoda. Pamiętam chyba 12-godzinny live z szukania End City w Endzie. Mam nadzieję, że teraz aż tak nie będę długo szukał. Dobra, najpierw wysadzamy dół. Zobaczymy, co się z tym stanie. Totalnie nic nie zostało. Totalnie nic nie zostało. Za dużo TNT chyba trochę. Ale no, jeszcze burza. Dobra, to ja sobie pozwolę wyłączyć tą burzę. O, teraz konik biedny. Jak coś to texture pack to nowy jest, inny niż był wcześniej. Siedź tam. Dobra, zdechniesz. Texture pack jest inny niż był, bo sobie go stworzyłem na 1.15, specjalnie przystosowany jest, także mi się jak najbardziej podoba. Ciekawe, czy głowa smoka przetrwa, bo nie wiem w sumie, czy ona jest odporna na TNT. To sobie taką jedną linijkę TNT zróbmy. Tylko. I jeszcze od razu do farmy. Szybko podlecimy do farmy. Róbmy tu takie o. Dobra. I farma. Ładnie sobie do góry. Oblepmy. Jeszcze tutaj dół. Cyk. A, trochę budowania było. Nie powiem. Wy widzieliście jakieś 3 odcinki, krótkie w miarę, a kurde, my tu godzinami siedzieliśmy wszyscy. O kurde. <laughs> Pff. Jeszcze bambusa jakiegoś dało się zebrać. Dobra, jeszcze więcej tego. Tu. To całe uzupełnimy. Dobra. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać.
Totalnie nic nie zostało poza bambusami i tutaj trochę... No tu woda i podłoga, bo TNT nie wybuchło przez to, że była tu woda. Tutaj w ogóle się przebiło. To było tak blisko. Całe tutaj wyżłobione, poniszczone. Także to by było na tyle. Tak wygląda mój domek. Koniec edycji. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam na kolejne odcinki, no i oczywiście na live z nowej edycji. Także komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!